Do wykonania tego deseru będziemy potrzebować czekoladę mleczną, balony. Śmietana musi niestety być w sprayu, ale to zobaczycie dlaczego za chwilę. Owoce. Ja dzisiaj użyję winogrona, bo teraz w tym okresie truskawki to są niedobre, drogie, a mrożone to właśnie, kurczę, nie pasują. Zaczynamy od czekolady, robimy tak zwaną kąpiel wodną. Czekolada już się kąpie, ale zapomniałem dodać, że balony najlepiej, żeby były umyte, bo będziemy je używać do czekolady. W sumie możemy już je nadmuchać. Możemy zrobić to razem. Dobra, działamy. Balonik to zależy jaki duży, bo robimy z tego miseczkę. Za chwilę się dowiecie. O, mi się wydaje, że taki będzie cacy. Ja zrobię dwie miseczki, dlatego potrzebuję dwa balony. Bierzemy naszego nadmuchanego balona i zamaczamy w czekoladzie. Chodzi o to, żeby powstała na balonie taka miseczka. Czekolada już ostygła, jest wszystko super. Teraz musimy przykleić tasiemkę na balona. Kawałeczek. I w tym miejscu musimy zrobić ukucie, żeby powietrze powoli schodziło. I mamy drugiego. Jak już zamoczymy, to musimy go ułożyć do miseczki tak, żeby był w takiej pozycji. No i jeszcze taka rada. Jak będziecie moczyć balona w czekoladzie, to ostrożnie, bo jak dotkniecie ściankę, a ona będzie nagrzana, no to z balonem może się stać. Niestety raz wybuch, no i było trochę sprzątania. No, a balona zostawiamy, żeby ostygł. Teraz na papierze do pieczenia robimy kleksy, ale czekoladą ostudzoną, ponieważ jak damy taką ciepłą, weźmiemy naszą miseczkę, no to możemy ją uszkodzić, bo się zrobi dziura. Od razu dam dwa kleksy. Przy okazji na deskę do krojenia, bo to od razu daję do lodówki. Miseczki. I dajemy do schłodzenia. A tu zobaczcie, robię podstawkę, no i przeszło na wylot. Także tak nie robimy. Jak to mówi znajomy, niunio. Okej, jest tak, jak być powinno. Podstawka, miseczka. Teraz musimy to jakoś ozdobić. Czyli bita śmietana.
No i owoce. I jeszcze damy na górę. Prosty deser, który potrzeba na niego trochę cierpliwości, ale mi się wydaje, że warto. A najważniejsze, bo ja tak zrobiłem dla swojej dziewczyny, czyli obecnej żony. Zrobiłem miseczki, przyjechałem do niej i powiedziałem, żeby wyszła na chwilę, bo byliśmy u niej w pokoju. Przygotowałem się. Bita śmietana oczywiście jest potrzebna, bo nie przyjadę do niej z mikserem. Raz, raz i gotowe. A co wy uważacie na taki deser? Na walentynki? Podzielcie się w komentarzu. Cześć.